Nazywam się Jola Kownacka. Jestem osobą, która została wyróżniona przez w Mazowieckim Programie Edukacji Kulturalnej za lokalne działania twórcze, za odkrycie potencjału lalki jako narzędzia edukacji kulturalnej. Brałam również udział w fantastycznym wyjeździe z wizytą u siebie. Znajdujemy się w Folkowej Galerii Lalek. Jest to miejsce, które jest spełnieniem wszystkich moich marzeń dotychczasowych. Folkowa Galeria Lalek powstała w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli funkcjonujemy od czterech lat. W dniu pierwszego czerwca wymarzyłam sobie, żeby to był właśnie Dzień Dziecka. No, w związku z tym, że są tutaj lalki, a lalki kojarzą się z dzieciństwem. Powstawało dosyć długo to miejsce, ponieważ szukałam dogodnego miejsca, które byłoby na terenie mojego gospodarstwa. Tak, żebym w każdej chwili mogła gościć kogoś, opowiadać o swojej pasji. Cały proces stworzenia tego miejsca trwał około półtora roku. Wspólnie z mężem, oczywiście nie samodzielnie to robiliśmy, ale trwało to właśnie ze względu na to, że trudno było znaleźć osoby, które by sprostały moim wymaganiom. Udało się to zrobić po półtora roku. No i jesteśmy w takim miejscu, które cały czas się tworzy, ponieważ ciągle mam nowe pomysły, ciągle coś wymyślam, e, zwłaszcza zimą mam więcej czasu na to. No i powstają nowe gabloty, e, nowe dodatki, wszystko związane oczywiście z folkiem i z głównymi bohaterkami, czyli lalkami. Goszczę przede wszystkim grupy zorganizowane. Są to zazwyczaj przedszkola, szkoły podstawowe, ale też szkoły średnie, zwłaszcza technika związane z rolnictwem. Ale miałam też gości na przykład klubu seniora, koła gospodyń wiejskich, ale też grupy na przykład rodzinne, które się zorganizowały, zebrały i przyjechały tutaj mnie odwiedzić. Warsztaty polegają, znaczy spotkanie głównie polega na tym, że najpierw oprowadzam swoich gości po gospodarstwie, ponieważ jesteśmy hodowcą krów, a nie każdy ma teraz okazję, żeby te zwierzęta zobaczyć na żywo. Następnie przychodzimy do galerii, mniej więcej pół godziny opowiadam o lalkach, pokazuję najciekawsze eksponaty. To jest oczywiście uzależnione od tego, w jakim wieku są moi, gos-, moi goście, bo nie każdy też potrafi dłużej wytrzymać no, te, te pół godziny. Następnie zaczynamy warsztaty. Na warsz-, warsztaty są dostosowane również do wieku i do zainteresowań e, dzieciaków czy grupy, nie wiem, starszych osób. Robiliśmy przeróżne rzeczy, od breloczków, po ramki takie świąteczne, stroiki, bombki, breloczki, zakładki do książek. Wszystko to, z czym sobie dzieci poradzą, tak? Bo najważniejsze, żeby dziecko zrobiło samodzielnie, oczywiście z małą pomocą moją bądź nauczycieli, ale żeby były zadowolone i żeby z czymś z tej galerii wyszły.
Wyróżnienie było czymś cudownym dla mnie i zaskakującym jednocześnie. No to też takie jest odzwierciedlenie tego, że to, co robię, ma sens. Przede wszystkim to, że się komuś może podobać. No oczywiście dzięki temu posypało się dużo więcej osób lajkujących to miejsce, bo wiadomo, że zostałam gdzieś zauważona przez no, program naprawdę ważny i znany tutaj na Mazowszu, więc o wiele więcej gości miałam od tamtego momentu. A co mi to daje? Przede wszystkim też taką, taki jakby motor do działania, do dalszego działania, że to ma sens, że w ogóle takich ludzi jak ja, dzięki temu i wyjazdowi, i dzięki spotkaniu jest dużo więcej. Ja wróciłam po prostu z tego spotkania zachwycona tym, że są tacy ludzie i z drugiej strony sobie pomyślałam, że ja robię niewiele tak naprawdę, bo są ludzie, można powiedzieć, no pasjonaci, którzy poświęcają całe swoje życie na to, żeby robić coś dobrego, coś innego dla dzieci, dla dorosłych, tak, dla dzieci potrzebujących, bo też były takie osoby. Robią coś cudownego, odrywają te dzieci często od tych komputerów, które są obecnie plagą, pokazują troszeczkę inny świat. No po prostu cudne spotkania, cudni ludzie. Wszystkim polecam i chciałabym jeszcze więcej <laughs> być z Wami.